Ćwiczenie, które całkowicie odmieniło moją podróż, jeżeli chodzi o kalistenikę. Do tego ćwiczenia będziesz już musiała umieć się podciągać, będzie wymagało to troszeczkę siły, będzie potrzebować do tego drążka bądź krążków. Najlepiej zająć się tym na krążkach. Fakt, troszeczkę będzie wobbly, ale będziemy mogli mieć więcej miejsca na to, żeby przeciągnąć nogi. Będziemy robić tak zwany wymyk. No więc tak, dwa sposoby robienia. Pokażę Wam najpierw prostszy, ze zgiętymi ramiona, z ugięciem ramion i później z ramionami prostymi. No więc tak, robimy podciągnięcie, rzucamy kolana na siebie, robimy przechył tutaj, cyk i z powrotem. I na prostych rękach engage'ujemy łopateczki, proste nogi i powoli idziemy do przodu i do tyłu i tak w kółko. I ha! Dobra. Ćwiczenie te ma elementy front levera, back levera. Jak wiadomo, pomoże troszeczkę nam polepszyć nasze podciąganie. Elementy statyczne ma w tym. Tak więc masę można z tego naprawdę wyciągnąć. A już nie wspomnę o sile chwytu.